Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj przygotowałam dla Was piękne pomysły i inspiracje na zaaranżowanie ogródka przed domem. I tutaj wzięłam pod uwagę również ścieżki i chodniki prowadzące od furtki do domu, czyli cały taki szpaler kwiatowy, jak można zaaranżować pięknie wokół trawnika, przy trawniku. I jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy wolicie bardziej takie okwiecone ogrody przed domem, czy lubujecie się w takich zielonych ogrodach, czyli trawa, bukszpan, tuje, trawy. Jestem ciekawa, piszcie w komentarzu, jakie lubicie wykończenia takich chodników. Zobaczcie, tutaj mamy bardzo dużo takich okwieconych, ale będą też i zielone, bo starałam się wybrać takie różne, żeby było w czym przebierać. Macie i z kamieniami, i bez kamieni. Różne tutaj kwiaty zobaczycie. Moim zdaniem zawsze warto, jeżeli nawet mamy zielone rośliny, to dodać troszeczkę ciut koloru. I tak jak ja lubię ogrody biało-zielone, to bardzo lubię przy, na przykład przy tujach obsadzić białymi begoniami, białymi kwiatami, gdzieniegdzie wrzucić delikatny róż, tak żeby jednak ta zieleń wieczorem, szczególnie przy tych białych, jasnych kwiatach, ona będzie tak bardzo rozświetlona. I ja tak lubię. Ciekawa jestem, czy wy sadzicie. Zobaczcie, tutaj też kwiatuszki są przy bukszpanie, przy tujach i to od razu tak wpada w oko bardziej wtedy, szczególnie te kwiaty i kolorowe kwiaty na tle tej zieleni. Akurat te wszystkie drzewka, które mamy dostępne, one są bardzo piękne i gęste i wszystkie kwiaty pięknie się odcinają na tle tej zieleni. Subskrybujcie kanał, codziennie nowe pomysły i inspiracje na dekoracje domu i ogrodu. Teraz zajmujemy się ogrodem, bo jest to temat rzeka i naprawdę jeżeli chcielibyście jakiś temat rozwinąć, zobaczcie, przepiękne te hortensje tutaj z tymi kwiatami cudne. Jeżeli chcielibyście jakiś temat, potrzebujecie jakichś pomysłów i inspiracji do ogrodu, dajcie mi znać w komentarzu. Ja postaram się przygotować dla Was film i też jest mi dużo, dużo łatwiej coś dla Was przygotować, jeżeli wiem, na jakie filmy czekacie. Także zachęcam Was do komentowania i przesyłania swoich pomysłów na filmy. Jest mi bardzo miło, jak piszecie, także spełnia, staram się spełniać szybciutko te prośby. Mam zawsze przygotowane filmy, ale jeżeli ktoś czeka na jakiś film, to zawsze udostępniam go jako pierwszy, jako następny, także Piszcie, co byście chcieli zobaczyć, jakie pomysły i inspiracje do ogrodu. Ja zachęcam Was do obejrzenia filmiku. Zobaczcie, jak pięknie można zaprojektować swój ogród przed domem. I zapraszam Was na kolejne filmiki. Do usłyszenia, pa pa!
And butterfly landed on flower. He was invited to the sweet fragrance, and butterfly landed on flower. She wanted lots of wings on the sofa. They needed a little nest to live for a new place and new that just fancy fancy. Ooh, mm-hmm. Yeah. Your secret kisses set me free from something, but I have believed for a long time. I don't care about such a trivial life, irresponsible love like this.